Nie ma spania, jesteśmy mistrzami świata w piłce nożnej, ale tej w sześcioosobowym wydaniu. Socca w finale pokonaliśmy gospodarza turnieju Meksyk 3-1. Nasza reprezentacja dobrze weszła w to spotkanie, odważnie, bez strachu przed gospodarzem, ale tak jak w półfinale z Holandią, daliśmy się zaskoczyć pod koniec pierwszej połowy i w 19. minucie do siatki trafił Mercado. W drugiej części spotkania musieliśmy więc gonić wynik. Minuty upływały, a polscy kibice coraz to bardziej się stresowali, ale nadeszła ta złota minuta dla polskiego Socca. Najpierw w 33. Norbert Jaszczak huknął z dystansu i dał nam remis, a chwilę później dobił strzał Lincy i mieliśmy 2-1. W 38. minucie kropkę nad i potężnym uderzeniem postawił sam Linca i kilka minut później mogliśmy zacząć świętować. Jesteśmy mistrzami świata w Socca. Panowie, dziękujemy za te emocje i nieprzespane noce.